No tak to wygląda po włożeniu. Zaraz będę podlewał i czekał, aż to mi urośnie. Hmm. Zawsze chciałem te lipy mieć, ale kieł-, one kiełkują rok albo dwa, nie wiem. A w ziemi to leżą tu pod drzewem w parku. I od razu można je wykopywać i przekop-, przeko-, przesadzić i koniec, i masz lipy. O tym nie pomyślałem przedwczoraj dopiero, wczoraj dopiero mi się przyszło. Wszedłem i zobaczyłem, że rosną, bo myślałem, że w ogóle nie będą rosnąć. No i tyle. Jeszcze będę szedł inne, bo to są do-, drobnolistne, a są dwa rodzaje, są jeszcze szerokolistne lipy i ten. I jeszcze pójdę tam, bo tam dalej będę, jakieś dwieście metrów stąd są lipy. Inne, te szerokolistne. To są drobnolistne. Dobra, kończę na razie.